Proszę Państwa, a teraz już na zakończenie chcemy wyemitować reportaż, którym magazyn Ekspresu Reporterów wspiera akcję Rak to się leczy. Już za chwilę zobaczą Państwo kapitalny przykład na to, że to nie jest tylko hasło akcji, o której teraz sporo słyszymy. Tak naprawdę coraz częściej się zdarza, co udowodni rodzina, która pokaże się w reportażu Faustyny Szebesty.
To była dobra wiosna. To był dobry czas w moim życiu, w moim małżeństwie i w rodzinie. Jak wiele kobiet chciałam mieć długie i szczęśliwe życie z cudownym mężczyzną, gromadką dzieci, psem i domem z ogródkiem. Wszystko było na dobrej drodze. O raku dowiedziałam się w 2004 roku, tak w kwietniu na wiosnę, ale zanim dostałam diagnozę, to troszeczkę potrwało, dlatego że objawy, które mnie niepokoiły, zgłaszałam lekarzom, ale jakoś nikomu nie przychodziło do głowy to, że to może być taka najgorsza ze spraw. I różne diagnozy miałam stawiane, różne leki miałam podawane, natomiast jakby nic nie skutkowało w żaden sposób. Sama zaczęłam googlować, szukać, dowiadywać się, co właściwie to może być. I sama zapisałam się na badanie kolonoskopowe. Doszłam do wniosku, że właściwie to może być nowotwór. I badanie potwierdziło wszystkie moje obawy. Okazało się, że jest to nowotwór jelita grubego. Pomimo tego, że no jakoś tam byłam przygotowana, bo rzeczywiście sama brałam pod uwagę, że to może być to mimo wszystko jednak jak usłyszałam to z ust lekarzy, to przeżyłam jakiś strach, chyba wielki strach. O siebie, o swoją rodzinę, o to, co będzie dalej. No miałam jakieś plany, miałam 29 lat, wydawało mi się, że za chwilę wrócę do pracy, bo właśnie Ania, moja córka, poszła do przedszkola. I nagle zobaczyłam przed sobą jakąś ścianę, że gdzieś to wszystko się nagle kończy, urywa, obcina i tak jak to? Dlaczego? Już? <laughs> Krótkie mi się wydawało moje życie wtedy.
Pamiętam do dzisiaj tą scenę w głowie, jak Monika płakała, a ja za nią mówiłem. Za nią mówiłem, bo po prostu nie wiedziałem, co powiedzieć. Znaczy, oczywiście cały czas zakładałem, że to nie to, że to jest błędna diagnoza, to nie może być to. Ale Monika tłumaczyła mi, mówiła mi o tym, że to jej się zgadza. Wreszcie jej się zgodziło diagnoza z tego badania, zgodziła się z tym, co sama wyczytała. I ona mówiła, ja wiedziałam, że to jest to.
No chyba każdy, kto dostaje taką diagnozę, musi się z tym jakoś zmierzyć. Stanąć w takiej świadomości, że jest się skończonym, że nasze życie jest skończone, bo my żyjemy często na co dzień tak ze świadomością, że gdzieś to jest bardzo odległe, że śmierć jest gdzieś tam jest, ale właściwie nie chcemy o niej myśleć.
Byliśmy młodzi, 28, ona dopiero co startowaliśmy w życiu, dopiero zacząłem się odbijać w górę zawodowo, życiowo, jedno, dwoje dzieci, właściwie wydawało się idealny start w życie, tak? I wydawało się, że wszystko przed nami i nagle właściwie świadomość tego, że to życie przed nami to jest męka, to jest cierpienie, to jest właściwie dojście do jakiejś tam daty X w przyszłości, gdzie będzie śmierć.
To było trudne, to było bardzo trudne. To właściwie rozstanie z nimi było najtrudniejszą rzeczą, jaka mogła mi się wtedy w głowie zalęgnąć i to mnie chyba przerażało najbardziej. Wspólnie postanowiliśmy, że będziemy walczyć, to znaczy, że ja pójdę na leczenie, podejmę się tej no niefajnej drogi, którą jest przejście przez walkę z chorobą nowotworową i może się uda. No. Takim pierwszym impulsem do walki z chorobą była właśnie moja rodzina, moje dzieci i to, że chcę widzieć, jak chcę być z nimi, jak się rozwijają, jak rosną, jak dojrzewają, chcę to oglądać i chcę być dla nich.
Mam taką cechę, że staram się jednak spojrzeć dalej przez tą ścianę. Mam taką cechę. Zacząłem to wypierać już za godzinę, dwie, dzień, tak? Mówię, zaraz, to niemożliwe, żeby to była ta ściana, żeby takie życie nas czekało właśnie. Przecież są statystyki wyleczalności. Ileś procent z tych ludzi chorych jest traktowanych jako zdrowych. No i w końcu ktoś musi być tym zdrowym. A kto ma nie być tym zdrowym, jak właśnie Monika? Mówię, ty jesteś młoda, masz wszelkie cechy do tego, żeby być w tej grupie zdrowych. To było przekonujące dla niej i dla mnie też samego, tak? To mnie uspokajało.
Wiadomo było, że muszę przejść przez operację, natomiast okazało się nie takie proste, dlatego że terminy w onkologii są dosyć odległe. No i pierwszy termin, jaki otrzymałam, to był za 3 miesiące. A ja właśnie wcześniej jakby wiedziałam już, że w moim wieku te 3 miesiące to może oznaczać wyrok po prostu, że to ja nie mam tyle czasu. No i zaczęłam szukać lekarza, który mnie zrozumie, podejmie się wcześniej operacji. No i rzeczywiście spotkałam takiego człowieka, który powiedział tak, nie może pani czekać, za tydzień zadzwonię i zadzwonił. Operacja odbyła się bardzo szybko, został usunięty fragment chory jelita. No czekała mnie jeszcze chemioterapia. Dostałam taką chemioterapię, która trwa pół roku i wyglądało to w ten sposób, że raz w tygodniu jechałam na 24 godziny do szpitala, gdzie byłam podłączana do kroplówki i tam byłam leczona. Bardzo pomagali mi rodzice. Moja mama nawet zostawiła pracę, żeby być właściwie na każdy mój telefon, na każde moje zawołanie. I tutaj czułam taki spokój, że moje dzieci na czas, kiedy jestem w szpitalu, na pewno są pod świetną opieką i że w domu się nic nie zawali.
Codziennie bywali u nas po to, żebym ja mógł pracować, bo musiałem pracować, ale wiadomo było, że po pracy muszę jechać do szpitala. Także dziadkowie bardzo, bardzo dużo tutaj pomogli, ale też wyrozumiałość mojego szefostwa w pracy. Miałem wtedy bardzo, bardzo dobrą szefową. Powiedziała jasno: Darek, ty się nie przejmuj niczym w pracy, teraz masz najważniejszą rzecz, to być z Moniką.
Mój mąż stawiał przede mną wyzwania, to znaczy wymagał ode mnie normalnie, to znaczy mówił, wszystko będzie dobrze, to jest jakiś epizod w naszym życiu, musimy go pokonać i będzie dalej dobrze, więc idziemy na zakupy, <laughs> więc jedziemy w góry, robimy sobie mały urlop. No i to było super. Tak mi się, ja dzisiaj z perspektywy czasu to zupełnie inaczej oceniam, bo wtedy mi się wydawało, że tak bym chciała, żeby ze mną usiadł i popłakał, żeby tak mnie zrozumiał. Ale dzisiaj widzę, że takie wsparcie i taka jego niezachwiana pewność, że będzie dobrze, to było coś, co jest bezcenne wtedy, tak. Chemioterapię znosiłam na początku całkiem dobrze, ale im dłużej to trwało, tym te objawy negatywne się nasilały, te skutki uboczne. Kolejna chemia powodowała u mnie no nie tylko taki wstręt i już straszną niechęć do tego, żeby się poddać kolejnej terapii, tylko już miałam momenty takiego załamania, chęci wycofania się, dlatego że bardzo wymiotowałam. W czasie chemii, do momentu chemii nie wiedziałam, że zapach może boleć, błony śluzowe, bo ona nie była celowana, ta moja chemia, miałam chyba już zupełnie popalone i to momentami było bardzo nieprzyjemne. No miałam taki moment, kiedy chciałam uciec <laughs> ze szpitala, ale tak już stojąc przy drzwiach i tak Walcząc ze sobą, przypomniało mi się, że sobie wcześniej na samym początku postanowiłam, że zrobię wszystko, żeby wygrać.
Najtrudniejsze chyba w tym wszystkim to była chyba ta walka z tą świadomością śmierci. To codzienne tłumaczenie sobie i Monice, że w naszym przypadku tak nie będzie, że w naszym przypadku to się tak nie skończy. Tak? I to było trudne, tak? Bo wszystko wokół mówiło, że na to się umiera.
Moja walka z chorobą trwała 7 miesięcy, od maja, kiedy miałam operację, do końca grudnia, bo właściwie pamiętam, w Sylwestra jeszcze wychodziłam z chemioterapii. No i wkrótce później okazało się, że jestem w ciąży. No i wielka radość, bo planowaliśmy, chcieliśmy mieć jeszcze trzecie dziecko, ale też taki lęk, bo nie wiadomo było, co się stanie ze mną. Czy choroba nie wróci, czy będę zdrowa, czy dziecko, które się urodzi, będzie zdrowe. Pojawienie się jej na świecie było dla nas zaskoczeniem, było wielką radością. W czasie chemioterapii słyszałam, że raczej nie mamy na to szans, dlatego że ta chemia, którą dostaję, no, jakoś radykalnie zmniejsza moje prawdopodobieństwo tego, że w ogóle jeszcze będę miała dzieci. Kiedy się już urodziła Maja, to już wiedziałam, że jest super. To był taki wielki zastrzyk energii i takiego poczucia, że warto było wojować, walczyć, chodzić na tą chemię i się leczyć i ją urodzić. Po Majce urodziła się moja kolejna córeczka, Gabrysia, czwarta Dąbrowska.
Od Moniki się bardzo dużo nauczyłem w tym życiu, bardzo dużo, naprawdę. Wcześniej byłem jakiś, nazwijmy to bardziej egoistyczny. <laughs> Tak, Monika przez całą tą chorobę, przez cały ten czas nauczyła mnie bardzo, bardzo dużo, jak się daje z siebie i ona nauczyła mnie tak naprawdę, czym jest prawdziwa miłość. I to jest ogromna wartość. To, że możemy być razem i tą naszą gromadę, całą te dzieci nasze wychowywać i starać się wyprowadzić ich na dobrych ludzi.
Byłabym inną osobą, gdyby nie ta choroba. Pęd codzienny mnie pochłaniał gdzieś tam. Wydawało mi się, że do czegoś dążę, ale te cele były jakieś takie dalekie. Dzisiaj to jest chyba ważne, żeby umieć się zatrzymać, wyjrzeć przez okno, powiedzieć, ale pięknie, wypić sobie właśnie dobrą herbatę czy kawę, posiedzieć z dzieciakami. To jest chyba najfajniejsze w życiu, taka zwykła codzienność.
To nauczyliśmy się, że trzeba żyć tym, co jest teraz na bieżąco, dzisiaj, chwilą, tym, co mamy. Nie jakimiś wielkimi dążeniami do jakichś, nie wiem, wielkich majątków, samochodów, domów. To, że żyjemy tutaj razem, że jest nas już taka banda <laughs> duża, czwórka dzieci, tak? Że Monika ma się dobrze, że cała ta nasza rodzina ma się dobrze. To jest wielka nadzieja, wielka zaleta, wielka radość po prostu, ta codzienność.
Czyż nie jest człowieku siła, która pozwala zwalczyć chorobę? Pani Małgorzata Kurtyka-Kozioł, która także przeżyła zwycięską historię walki z rakiem, i Faustyna Szebesta-Kowalska, autorka reportażu. Fantastyczna rzecz, rzeczywiście widać jaka siła. Widziałem, pani Małgorzato, że też pani widziała, patrzyła na to i mówiła, jak ważne są te rzeczy, o których mówili ci ludzie, prawda? Że się wspierają, że wierzą, że walczą, że człowiek się nigdy nie poddaje.
Bardzo ważne, bardzo ważne.
Zapytam cię jeszcze o jedną rzecz, bo tutaj jest jednak pewna rysa, bo wszystko fajnie, ale dlaczego ci lekarze tak długo zwlekali? Dlaczego nie wierzyli od początku w tę intuicję pani Moniki?
Wiesz co, Michał, zadajesz mi pytanie, na które nie ma odpowiedzi, ale to pokazuje, że tak naprawdę nasza intuicja nas nie zawodzi i my również powinniśmy bardzo, bardzo jakby szukać i drążyć. Jeżeli coś nam podpowiada, że coś jest nie tak lub rzeczywiście lekarstwa nie pomagają, to znaczy, że być może ktoś się myli. I to jest nie jedyny moment w ich życiu, kiedy lekarze się pomylili, bo kiedy Monika została już skierowana na operację, lekarz skierował ją później już tylko na chemioterapię. Mąż rozmawiał z lekarzem i sobie bardzo tą informację zapamiętał, ponieważ po operacji Monikę inni lekarze skierowali jeszcze na radioterapię, co oznaczałoby, że oni nigdy później już nie będą mogli mieć dzieci. I zaczął drążyć, odnalazł lekarza prowadzącego w Szwajcarii i okazało się, że to był błąd.
Mhm.
Jednak Monika nie poszła na tą radioterapię i dlatego dzisiaj mają czwórkę dzieci. I pewnie gdyby nie determinacja męża, to życie wyglądałoby zupełnie inaczej.
No tak. Pani Małgosiu, pani z kolei dowiedziała się o swojej chorobie w Stanach. I tam także nie wszystko było takie kolorowe, jeśli chodzi o lekarzy.
Tak, tak. Choroba dopadła mnie w Stanach Zjednoczonych, a nie podgorączkowych.
Tak.
<laughs> Tak właśnie było i też nie było to tak całkiem kolorowo. Bardzo mi się podoba ta intuicja, ponieważ w moim przypadku było też podobnie. Ja nie chciałam absolutnie poddać się chemioterapii.
I lekarze nie mogli zrozumieć, dlaczego tak walczę z nimi, więc po dłuższym czasie, gdzie przeszłam już trzy zupełnie odrębne opinie lekarskie, moja prowadząca lekarz Elizabeth Markus powiedziała, no to nie pozostaje mi nic innego, tylko teraz zdobyć jak najszybszy termin. I faktycznie to był piątek, w środę operacja, czy odwrotnie, w środę, a to był w piątek operacja, na pewno to był 5 grudzień. I po operacji pani doktor, jak już dostała wyniki, wtedy mówi, że ma dla mnie dwie wiadomości. Jedna z nich była taka, że nie wie, skąd ja miałam tą wiedzę, że nie chciałam się poddać chemioterapii przed operacją.
Czyli tutaj znowu było tak, że pani intuicja nie myliła.
Dokładnie.
Ja myślę, że wielu...
W czasie operacji znaleziono trzeciego raka, który okazał się być najgorszym i gdyby on się zetknął z chemioterapią, dzisiaj byśmy sobie tutaj nie rozmawiali.
Tak. Nie rozmawiali. Czyli tak, niezwykle ważna jest intuicja, ale także dobra diagnoza, współpraca z lekarzami, bo myślę, że wielu pacjentów już ma świadomość, to hasło rak to się leczy. Ludzie coraz częściej wiedzą, tak, walczmy o życie, bo ja mam do tego prawo. I służba zdrowia musi tutaj też mieć swoją jakby procedurę niezwykle szybkiego i precyzyjnego reagowania, prawda?
Ja zacytuję słowa mojej bohaterki. Rak to nie wyrok, to wyzwanie, które trzeba podjąć.
Tak, które trzeba podjąć. Ale też wsparcie jest niezwykle istotne. Tak pięknie pani powiedziała, nie być samotnym.
Absolutnie ta choroba nie znosi samotności. W tej chorobie trzeba mówić, trzeba się spotykać, trzeba mieć bliskich. Ja miałam to szczęście, że mimo tego, że byłam na obczyźnie, miałam swoje dzieci, swojego męża. Co chwileczkę przyjeżdżał ktoś z Polski, kto nas wspierał, czy to była moja mama, czy męża mama, mój tato.
Mhm.
Mieliśmy mnóstwo przyjaciół wokół siebie. Naprawdę doznałam tak dużo serca i tak dużo dobroci i ciepła.
Jasne. Tu się taki buduje front solidarności.
Bardzo ważne.
Ma pani tutaj bardzo ładny znaczek akcji Rak to się leczy. W twoim wypadku Monika też zaczęła działać w akcji.
Monika jest w zarządzie Fundacji Rak and Roll, która zrzesza ludzi chorych i oni pomagają ludziom, właśnie uświadamiają, że to, co najważniejsze, dzieje się w naszych głowach i to, co na pierwszy rzut oka wydaje się nieosiągalne, nie do przezwyciężenia, tak naprawdę można zwalczyć.
Tak. No właśnie. Tak. Tak. Badania są tutaj niezwykle istotne, pewna solidarność. www.raktosieleczy, prawda? To jest strona, na której można znaleźć wszelkie informacje dotyczące tego, w jaki sposób walczyć z tą chorobą.
Jak najbardziej. I naprawdę warto wiedzieć wcześniej i coś z tym zrobić, niż czekać i nie móc później już nic zrobić. A rak to jest tylko i wyłącznie znak stopu na naszej drodze życia.
Warto walczyć i później chociażby wystąpić w magazynie Ekspresu Reporterów. Za co pani serdecznie <laughs> dziękuję właśnie.
Chociażby ogromna przyjemność, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę państwa, za tydzień chcemy państwu przedstawić